Natura. Silna. Niezmienna. Niepokonana. Czy możemy nauczyć się od niej czegoś dla naszych narzędzi? Natura wszędzie utoruje sobie drogę. Czy nasze narzędzia też tak nie potrafią? Pod wpływem nacisku i ruchu powstaje coś niepowtarzalnego. Czy nasze narzędzia też nie mogłyby tego dokonać? Przyroda stworzyła najskuteczniejsze koncepcje mocowania. Czy nie jest to możliwe również w naszym procesie produkcji? Czy nie można utrzymywać w idealnym porządku także narzędzi? Czy narzędzie nie może uwidocznić siły? Czy narzędzia nie mogą nas fascynować?